Wielka wiatrówka. Pauza. Kasper, ile to gówno kosztuje? W zestawie otrzymujemy tutaj szynę R I S, żebyśmy mogli sobie przyczepić lunetę, chociaż nie wiem po co komu luneta w tak dużym pistolecie. Chyba każdy do puszki w ogrodzie trafi. Będziecie musieli przeładowywać tak gównianie kulki. Możesz zrobić zbliżenie na ten do rozwalania puszek. Użyjemy niestety butelki z wodą, ale mam nadzieję, że się nada.
Cięcie, cięcie.
Co? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, jakie to jest mocne.
cztery na, na sześć, ale i tak lepiej niż nie.
Witam. W dzisiejszym odcinku replika Scar Vectora od Krypteka. Koszt re...
Kryteka, debilu!
Ja Cryteka. W dzisiejszym odcinku replika Scara Vectora od Cryteka. Witam. W dzisiejszym odcinku Kriss Vector od Cryteka. W dzisiejszym odcinku replika Krissa Vectora od Cryteka. Replik, koszt repliki to jest trzy tysiące siedemset złotych. Drogie bydle. <laughs> Dalej. Tak. Będziecie musieli, koszt magazynka to? To to jest spasowanie jest idealne. Ile ma kulek w magazynku?
W dużym magazynku.
W dużym magazynku mieści się około stu pięćdziesięciu kulek. I sprawdźmy sobie, jak to dziadostwo strzela.
Asystencie. Mhm.
Ale no, no spokojnie, ja sobie wszystko wypikuję. Baterie w tym cudeńku to jest, uwaga, proszę Państwa, będzie największa upierdliwość całej tej wspaniałej broni. Ja to otworzę, żeby pokazać, że jak to jest gówniane. Ja to zrobię kombinerkami, bo już mi się nie chce. No, co za łajno. Te film, nie, moje filmy są po prostu napikowane jakimiś kurwami, gównami, innymi. Jakbyście zobaczyli, jak ja montuję, to... Kuźwa, tego się... Tego się nawet wyjąć nie da. Podsumowując, replika za trzy... Czekaj, mikrofon mi zleci. No kurwa, tą, tą twoją baterię jebaną się teraz to jebane gówno kurwa przyczepiło, ja pierdolę. Ja to zostawię na tym filmie, będzie tyle... PEGI jedenaście. Czekaj, bo tam tam fu-, furasa. Dziękuję za... Co?
A najlepiej możesz przymierzyć mojej koncepta siada idealnie tutaj do tego.
A?
Chcesz?
A to zrobimy przy twoim odcinku.
Wcale nie! A K siedemdziesiąt cztery R K zero pięć.
Pacyfistyczne Uzi było, wiesz. To było dla, dla, dla nubów. Ja też miałem karabin, widzisz.
Spray zostawiłem.
No, ja też miałem karabin dla nubów, widzisz. Tam leży, nawet nie działa. A działał.
Mam go rozstrzelać?
Co? Karabin? Nie, zostaw moje gówno. Neonowy. To jest muszka czy szczerbinka?
A to jest model jaki? W sensie realistycznej broni?
Tak jest.
Nie musisz tego wytegowy. pięćset pięćdziesiąt złotych i dostajemy w zestawie magazynek. Coś jeszcze?
Bo za pistoletem magazynkiem?
No. Czyli po prostu magazynek tyle. Dostajemy dwa, tak? Że jeden tylko jest? W zapasie czy, czy do broni?
Dobra, nagraj to jeszcze raz.
W pudełku są no warte, więc lepiej ich nie używać. Już. Aha, nie ma, nie ma gazu? Kurwa. Ja pierdolę. No.
Dziękuję.
A podaj mi to gówno y, za dwieście F P S.